No hej wszystkim. Pewnie się za mną stęskniliście. Słuchajcie, nie było mnie prawie miesiąc i myślę, że dobrym początkiem filmu będzie trochę się wytłumaczyć z tego wszystkiego, ale zrobimy to tak pokrótce, bo sam osobiście no nie lubię, jak ktoś się tłumaczy na, na YouTubie, dlaczego go nie było i tak dalej, no bo jest prywatność, którą chcemy pokazywać, i jest prywatność, której nie chcemy pokazywać. Ja też na swoim Instagramie tłumaczyłem już jakiś czas temu, dlaczego nie nagrywam na YouTube, dlaczego zrobiłem sobie tą przerwę, więc zachęcam do wejścia na Instagram, jeżeli... Ptaszku, co ty tu robisz? Jeżeli jesteście ciekawi, bo tam tak pokrótce to mówię, nie muszę udostępniać filmu i go nagrywać, montować i tak dalej, tylko sobie storkę nagram i cześć. Generalnie to miałem trochę gorszy okres. Yy, zaczęło się robić błoto na dworze, szaro na dworze, przez to miałem taki spadek energii, szybko się robiło ciemno, szybko się robi ciemno i przez to wszystko nie chciało mi się po prostu <laughs> nagrywać. No nie chciało mi się, nie miałem w ogóle vibe'u na to, żeby nagrywać. Po drugie, yy, mój brat był w szpitalu, miał yy, no, wirus i, i, i po prostu tak się o niego martwiłem, że ciężko byłoby mi chwycić aparat i się do niego uśmiechać, jak gdyby nigdy nic i nagrywać. Więc y, postanowiłem odczekać, y, aż będzie wszystko ok. Aktualnie jest w domu, niedługo mu się dziecko rodzi, więc może y, no, będę chrzestnym. Także już wszystko wychodzi tak jakby na prostą i mogę zacząć dla Was z powrotem nagrywać. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam yy, mniej więcej mój dzień w stajni, jak to robię rano, po południu i wieczorem. Wiadomo, że to jest za każdym razem jest troszeczkę inaczej, bo raz tam odśnieżamy, nie odśnieżamy, tylko yy, zamiatamy na dworze. Teraz akurat tego nie robię, no bo jest nawalone pełno śniegu. Jak konie są brudne, no to je przeczyszczę, yy, damy im razem jeść, trochę Wam powiem, co one jedzą i, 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 i tak dalej. Pokażę Wam też nowość, bo są zupełnie inaczej w boksach. Zaraz Wam to pokażę. No i jest jedna przykra sprawa, bo właśnie związana z tym, z tą przeprowadzką boksową, bo Kama zaczęła z powrotem łykać. I to jest takie trochę przykre, wynalazła sobie, że może sobie łykać o poidło, a na dworze łyka sobie o ten dzwon na siano, bo nie jest taki równo okrągły, tylko ma te takie zaokrąglenie. Nie zaokrąglenie, tylko no ten taki rowek ma. I, i, no i tam sobie znalazła miejsce do łykania. Yy, zamieniliśmy je w boksach i teraz Kama jest tam, gdzie była zorza.
Zorza jest tam, gdzie był piruet, a piruet tam, gdzie była kama. Przy wchodzeniu do boksu one już miały tak obcykane, że wszystkie same to robiły, a teraz jest taki trochę, wieczorem wam zresztą pokażę, że jest to taki trochę rozgardiaż, bo nikt nie wie, gdzie ma iść, nie? Ja też na, na początku to w ogóle się myliłem. No ale z racji, tej, z racji tego, że kama jest teraz na, w boksie Zorzy, no to jeszcze nie skumała, że może łykać, my też ją zamykamy, jak jest w boksie, więc nie ma możliwości łykania. Zrobiliśmy też kratki w y, boksie, byłym boksie Zorzy, żeby nie łykała o ten, tak, o, o, o to takie, przy, yy, jak to się nazywa? No tą taką ściankę boczną, co odgradza boksy, o, tak to powiem. No to tam też już nie łyka, a wymyśliłem, że... Co ja zginam tą beczkę? Co, co ja przytyłem? Yy, a wymyśliłem, że jak będzie w przyszłości, bo już, znaczy w przyszłości to jest taka, zmienię beczkę, co? To jest taka niedaleka przyszłość, bo już yy, ten dodatkowy nasz padok prawie jest skończony. To w przyszłości będziemy tam wypuszczać kamę i kupimy taki dzwon, który jest totalnie okrągły, przez co ona nie będzie mogła, mogła o niego się zahaczyć, łykać, a na całym ogrodzeniu dookoła będzie pastuch, no więc przykro mi, raz spróbujesz, już więcej razy tego nie zrobisz. Dobra, mamy pełno y, y, kamy karmy, więc wsypiemy ją do odpowiedniego pojemnika i może zaczniemy ten odcinek w końcu, tak? Zobaczcie, to wszystko jest y, karma kamy, którą musimy włożyć tutaj. I a propos rękawiczek, to powiem wam, że kupiłem sobie takie westernowe, żółte, dałem za nie dwie stówy i rozwaliła, rozwaliły mi się w ciągu dwóch dni. Dwa razy byłem w stajni i dwa razy i po tych dwóch dniach już się rozwaliły. A te kupiłem w Obi za trzy dychy i powiem wam, że są zarąbiste. Tylko jak się pomoczą, to jest trochę gorzej. I jak jest zimno, no to też jest trochę zimno w łapki, ale są też takie grubsze rękawiczki tam, które wypróbuję wam na odcinku, powiem, bo faktycznie jest super, nie? Te westernowe, nie, muszę chyba gdzieś indziej je kupić, może ktoś z was zna taką jakąś firmę godną polecenia, no to piszcie w komentarzu. Powiem wam, że jak jest tak zimno, jak jest tak zimno, to ja się przyznam szczerze, że mi się po prostu no nie chce nagrywać. Jak mam wyjść i mam mi po prostu piździć w ręce i mam mieć y, smary do, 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 do kolan, to po prostu mi się naprawdę nie chce. Dlatego teraz poczekam na taki mój trochę lepszy vibe, no i teraz mogę nagrywać. Podzielimy ten odcinek sobie na taki, yy, na takie etapy. Rano, popołudnie i wieczór. I wam pokażę poszczególne dni, poszczególne jakby momenty dnia, co robimy. A to jest ta słynna karma. Jak się nazywa karma? Nie wiesz.
Brandon X X X S.
Jak?
Brandon X S! Tak się nazywa!
Proszę cię, zmieść się. Dobra, jest. Trzy i trochę worka. Po południu jeszcze będziemy musieli pojechać po owies, bo jest tak na połowie, a ja lubię, jak jest pełno. I nie ma też dodatku do owsa. Ja wam dokładnie nie powiem, co to jest, ale to są takie witaminy, które uzupełniają po prostu dietkę. Tak, w skrócie. Tu wam jeszcze zapomniałem pokazać, bo miałem... Mamy dalej problem z myszami w paszarni. Jest ich tutaj po prostu całe chyba stado normalnie. I kupiliśmy takie żywopułapki. O, i to jest takie coś, że jak tutaj mysz wejdzie, to już stąd nie wyjdzie, a tu sobie w środku biega i to można potem otworzyć i normalnie je wypuścić. Uciekajcie. Uciekajcie, dawaj. Cztery były. Uciekaj, uciekaj. Dalej, dalej. Cztery myszy. <laughs> Zmykajcie, zmykajcie. To nie jest trutka na szczury, to jest karma kamy na wrzody. One wpieprzają dosłownie wszystko, a to chyba lubią najbardziej. No i y, przez parę dni, to chyba trzy dni, osiem myszy się już złapało, a jak wlazłem tutaj, y, zaczynając odcinek, to jedna mi przebiegła pod nogami, także mamy tutaj myszowy problem. No ale y, jak się jakaś złapie, no to idę gdzieś tam kawałek dalej i je wypuszczam. Na Instagramie wam to pokazywałem, to mówiliście, że i tak to jest za blisko, że wszystkie będą z powrotem w środku, więc akurat żadnej nie ma, tak byśmy pojechali sobie do lasu ją wypuścić, ale po prostu dla mnie jest lepiej... Yy, jak mam to powiedzieć? Ja po prostu lubię myszy. Dla mnie to nie jest obrzydliwe, mi się one nawet podobają i ja nie chcę ich po prostu zabijać, dlatego kupiliśmy takie yy, żywopułapki. No i przez to mogę po prostu żywe myszki sobie gdzieś tam dalej wypuścić. A co natura z nimi zrobi, czy jakiś kot zje, czy, czy one znajdą jakieś nowe, nowe, nowe miejsce, czy wejdą komuś innemu do stajni, to już mnie tak szczerze mówiąc nie obchodzi. Ważne, że u mnie nie zdechły, są wypuszczone, mają, mają szansę jakby, tak? Dobra. Teraz... A napiszcie w komentarzu, co wy robicie ze swoimi mysza-, myszami. Wiem, że sporo osób mi mówiło, że mam y, kota kupić. No mamy trzy koty, ale one się nie zapuszczają. Y, one się nie zapuszczają po prostu y, do nas do stajni, więc aktualnie w stajni nie mamy żadnego kota. Ktoś mi polecił jeszcze świnkę morską, no ale kurde, mam tutaj zostawić świnkę morską. Hello. Czerwone wiadro. Nie zawsze, ale przeważnie, przynajmniej ja. Miarka i trochę Brandon X S. I troszeczkę. Jak Mari przychodzi, ona to żywienie lepiej trochę ogarniam, to dodaję jeszcze jakiś syropek dla koni, tutaj go mamy. Ja go nie dodaję, bo ja po prostu nie wiem ile. Mari zawsze to jakoś tam ogarnia, no bo jak przyjeżdża weterynarz, no to Mari częściej jest i tam weterynarz mówi, czy to tego, czy to tego, czy to to, to jakieś tam podpowiedzi, no i Mari jej wtedy słucha, no i ona to po prostu ogarnia lepiej, a ja tak, wiecie, prosto daję to żarcie, nie? Ten dodatek do owsa dodajemy tak Pół na pół <clears throat> z owsem. Więc trochę tego, trochę owsa, po którego pojedziemy też w popołudniowej części odcinka. I pół owsa. Czasem też jak dzień wcześniej pomyślimy, no to przyniesiemy marchewkę, jabłko i im też dokładam do tego. No i co? No i tyle, idziemy z wiadrami, nie? Teraz zobaczcie. Tu jest piruet, a była kama. Tu jest zorza. A tam na końcu, gdzie była zorza, jest teraz kama. Co, piruecik? Się niecierpliwisz? Gdzie moje jedzonko? Proszę bardzo. Toż to największy nasz głodomorek, tak? O, hej, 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 hej. Proszę bardzo. Co tam u pani? Pani jest w miarę czysta, co?
O.
No i one sobie teraz jakby zjedzą to, co im dałem, potem je wypuszczam i mają jeszcze w dzwonie siano na całą resztę dnia. Napełnimy im jeszcze wodę, bo widziałem, że tutaj poprzewracane są pojemniki, to pójdziemy napełnić wodę, co? Kurde, bo go pozłamię. Oks. Oks. I z nami to jest tak, słuchajcie, że raz przychodzi Mari, raz przychodzimy razem, raz, przycho- raz przychodzę tylko ja. Jak to może, po prostu nie ma żadnej takiej stałej, stuprocentowej rutyny. Za każdym razem delikatnie inaczej to wygląda. Czasem nam się mniej chce, no to ich nie wyczyścimy, szczerze mówiąc. Czasem nam się chce, no to je czyścimy. Raczej nam się chce, ale zdarzają się dni, w które na przykład, nie wiem, no i po imprezie przychodzimy i o kurde, jeszcze trzeba je czyścić. No, szczerze mówiąc, tak to wygląda w stajni przydomowej. Nie zawsze się wszystko robi perfekcyjnie. O kurde. O, puściło. Ja pierdzielę. To zły znak. Co tam? Co zrobiłeś? Łogiń zrobiłeś. Dobra, ja skończę tylko u koni robić i zaraz do ciebie jadę, tak? Właśnie kumpel dzwonił, bo yy, no kupiłem sobie auto. Ten odcinek chyba jest przed tamtym. Przedstawię wam to auto później. Zresztą widzieliście na początku odcinka. I właśnie mam dzisiaj pozamawiać sobie części do niego.
Jakieś, wiecie, lampy i tak dalej. Ale to na odcinku o moim kochanym autku wymarzonym. Słuchajcie, pierwszy raz mi bateria pada w mikrofonie, więc jak nagle przestaniemy być słychać, no to po prostu urwiemy tą część odcinka. Czekamy teraz, aż konie sobie zjedzą i będę po kolei każdego sobie brał i sobie go po prostu tak na szybko przeczyszczę. Piruecik akurat najwolniej, najwolniej wcina. Idziemy do zorzy. Wow! Żeś mnie wystraszyła, gościu. Pokaż. Mówiłem, ona już ma koniec. A kama? A u ciebie co tam? Cio, gościu, pokaż. Kama ma trochę więcej tej karmy, bo zawsze miarka i trochę jej wychodzi, więc kamie to trochę zajmuje. Dobra, bierzemy sobie zorzę w takim razie i ją przeczyścimy, skoro już zjadła. Przykro mi, chciałem wam pokazać e, tak jakby widok z mojej głowy, jak je czyszczę, ale e, tam e, nie mam e, miejsca na karcie, jest słaba bateria, a tutaj jest słaby mikrofon, więc na hardkorze to robię naprawdę. Wziąłem sobie linkę, idziemy po kantar. Zobaczcie, jak w środku Mari ładnie przygotowała sobie takie yy, świąteczne dekoracje, a my ciśniemy kantar. Mamy tutaj raz, dwa, no i nieszczęsny pirueta, trzeci kantar czerwony. Masakra. Tyle razy mówiłem Mari, żeby facetowi nie dawała czerwonego kantara. Jako pierwsza idzie Zoszka, bo najszybciej zjadłaś, więc masz taki bonusik, że będziesz szybciej yy, siano dała. No, gościu, trochę się wywinął ci kantar. Zoszka jest wstępnie wyczyszczona, się tylko chciałem pośmiać, bo to wszystko z niej spadło. Drugi w kolejce jest, słuchajcie, piruecik. Jako ostatnią weźmiemy kamę. Wyczyścimy sobie ją. Zoszka, ty nam tu nie przeszkadzaj. No dobra, kamusia skończona, teraz ją wypuszczę, bo już się chcesz podrapać tutaj. E, wypuszczę ją i przejdziemy do popołudniowej rutynki, co? Mówiłem, że będzie to robił? <laughs> Mówiłem? Wiedziałem o tym.